Naszym zadaniem w Ministerstwie Zdrowia jest oprócz tworzenia polityki publicznej także komunikowanie tego, w którą stronę zmierzamy, co robimy i jakie są nasze oczekiwania w zakresie współpracy z naszymi partnerami. I tego typu wydarzenia są najlepszym forum do tego, żeby o tym rozmawiać, żeby rozwiewać pewne wątpliwości, żeby być w nieustannym kontakcie z partnerami, którzy są odbiorcami naszych prac w Ministerstwie Zdrowia.
Doceniając wagę tej konferencji, uczestników jej, no postanowiłem również uczestniczyć i przekazać Państwu jak najświeższe informacje dotyczące całej koncepcji nowej polityki lekowej państwa, dokumentu strategicznego, który jest opracowywany na ostatnim etapie konsultacji w ministerstwie.
Branża farmaceutyczna jest jedną z istotniejszych branż wpisanych zarówno w strategię na rzecz odpowiedzialnego rozwoju pana premiera Morawieckiego, ale także to jedna z najinnowacyjniejszych branż w ogóle dzisiaj na świecie. Staramy się dzisiaj w Polsce stworzyć przyjazny ekosystem dla rozwoju farmacji i biotechnologii w Polsce. Staramy się to zrobić poprzez zmiany prawa, poprzez przyjazne rozwiązania podatkowe, ale także poprzez dostarczenie instrumentów finansowych dla rozwoju tego sektora i instrumentów organizacyjnych w Narodowym Funduszu Zdrowia.
Ja żyję w świecie, który jest dość odległy od takiego typowego, profesjonalnego, biurowego czy korporacyjnego życia, ale tylko pozornie, bo realizacja moich projektów podróżniczych czy wyczynowych wypraw cechują się generalnie tymi samymi problemami, z którymi się spotykamy w takim życiu profesjonalnym, w garniturze. Bo to są zawsze relacje z ludźmi, to są zawsze problemy z leadershipem, z budową zespołu, z rozwiązywaniem konfliktów, ze zderzaniem się z wyzwaniami. I na takich bardzo widowiskowych przykładach, jakimi jest wejście do dżungli czy w wysokie góry, można pokazać mechanizmy, które pomagają nam rozwiązywać te same problemy u nas w biurze.
Myślę, że to jest jedno z najciekawszych wydarzeń, które są organizowane dla branży farmaceutycznej. Tematyka tego kongresu jest dla mnie bardzo interesująca i tak naprawdę z tematem, którym tu przyjechałam, są wyzwania prawne dotyczące branży farmaceutycznej w kategorii szans i zagrożeń. Ja się skupiłam na ustawie o jawności życia publicznego, jak również o implementacji rozporządzenia RODO, ponieważ uważam, że nieznajomość prawa szkodzi i tak naprawdę takie praktyczne wskazówki, jak należy to implementować, są bardzo cenne dla przedsiębiorców.
Nie ukrywam, że to było miłe zaskoczenie ze strony organizatorów, ponieważ jeżeli się rozmawia o innowacyjności, z reguły te pytania zadaje się branży RX-owej, niezależnie od tego, czy jest to branża innowacyjna, czy tak zwana generyczna. Tutaj organizatorzy podeszli zupełnie kreatywnie, z czego się bardzo cieszę, ponieważ rozszerzyliśmy tą dyskusję na temat innowacji postrzeganej przez całą branżę. Stąd głos producentów leków bez recepty w tym zakresie.
To wydarzenie już od kilku lat jestem jego uczestnikiem i uważam, że spotkania osób, które zarządzają biznesem w Polsce, ale także, tak jak w tym roku udało się zrobić spotkanie przedstawicieli instytucji państwowych, to bardzo ważny element tego całego ekosystemu, bo tylko wymiana poglądów może spowodować, że coś pójdzie do przodu.
Mówi się o bardzo wielu rzeczach. Zaczęliśmy od poziomu strategicznego, czyli rozmawialiśmy o polskiej legislacji, rozwiązaniach dla polskiej farmy, mówiliśmy o innowacyjności i aktualnie po południu zeszliśmy na poziom operacyjny, czyli jak zarządzać pracą field force'u, jak zarządzać rekrutacją, jak zarządzać pracą zespołów. Także wachlarz tematów jest bardzo szeroki.
Z przyjemnością uczestniczę w tej konferencji, dlatego że ona ma trochę inny wymiar, szerszy, bardziej kolorowy. To jest konferencja, w której po pierwsze jest szerokie podejście ze strony osób, które przyjeżdżają, czyli począwszy od dystrybutorów, aptek, skończywszy na firmach czy doradczych, czy dostarczających pewne serwisy i produkty, firmy farmaceutyczne, stowarzyszenia. To daje ogromną wartość tej różnorodności, z dyskusji, która się tu pojawia.
Jak w przypadku leków biopodobnych, w tej chwili mieliśmy do czynienia z wykładami ze strony trzech największych graczy na tym rynku. Ja osobiście spotkałam się z obydwoma panami i będziemy rozmawiać na temat tego, jak naszym zdaniem ten rynek będzie wyglądał dalej, nie zdradzając oczywiście szczegółów promocji, planowanych promocji naszych leków.
Myślę, że bycie liderem to jest taka praca u podstaw, więc trudno jest nauczyć się bycia liderem na konferencji. Ja myślę, że na konferencji można sporo nauczyć się tego, jakie narzędzia stosować, jakie cechy można, powiedzmy, wyeksponowywać u siebie, no bo też trudno pewne cechy udawać, prawda, bo autentyczność jest jedną z ważniejszych cech liderów.
Zawsze były różnice, zawsze te różnice będą, a im bardziej różnorodny zespół i wykorzystujący i celebrujący te różnice, tym bardziej kreatywny, innowacyjny i też zdecydowanie uzyskujący najlepsze wyniki.